Kapelę Wnuki tworzymy wspólnie od ponad roku.
Mimo tego, że przyjaźnimy się już długie lata, pomysł założenia zespołu narodził się stosunkowo niedawno.
Pamięć o przodkach jest dla nas bardzo ważna.
Wszyscy pochodzimy z małej miejscowości Piątkowa, w której muzyka od zawsze stanowiła najważniejszy element tradycji.
W naszej wiosce bardzo popularna była kiedyś kapela, którą tworzyli muzycy z rodu Sołów.
Zespół wzbudził ogromne zainteresowanie ludzi z całej Polski, a jego utwory zostały uwiecznione na nagraniach, które do dziś możemy znaleźć w archiwum Polskiego Radia.
Rodzinna kapela Sowów z Piątkowej tworzyła piękną ludową muzykę.
I jednocześnie nawiązywała do tradycji, którą pragniemy dziś wspólnie kultywować.
Muzyka to nasza wspólna pasja, którą pragniemy zarażać innych.
Postanowiliśmy założyć zespół, który różni się nieco od tych, które funkcjonują w naszych okolicach.
Akordeon, skrzypce i bęben to niebanalne połączenie dźwięków, które doskonale brzmią bez użycia urządzeń elektronicznych.
Muzyka na żywo bez wątpienia ma w sobie coś wyjątkowego, coś, co porusza odbiorców.
Rybaku na swoją łódeczkę. Chciałabym zobaczyć, jak łowisz rybeczkę. Pięknie poproszę cię, do wody wypuść ją. Przecież ta rybeczka tak krótkie życie ma. Pięknie poproszę cię.
Podczas wykonywanych utworów słuchacze często chętnie włączają się do wspólnych przyśpiewek, które są znane w naszym regionie.
Te chwile są motywacją do dalszego muzykowania i sprawiają nam niesamowitą przyjemność.
Słowo kapela oznacza zespół grający muzykę ludową. Taką właśnie muzykę chcemy tworzyć.
Muzyka, która wywołuje uśmiech na twarzach innych słuchaczy i sprawia, że powracają oni wspomnieniami do dawnych lat.
Gdy rybka chwyciła, zdradliwie
Jako młodzi ludzie chcemy, aby kultura naszych dziadków była obecna w dzisiejszych czasach.
Stąd nazwa naszego zespołu – Kapela Wnuki, Młodość i Tradycja.
uciekła, woda się zatoczy, a rybak wpatrzony w moje modre oczy. Rybeczka uciekła, woda się zatoczy, a rybak wpatrzony w moje modre oczy.